Siemaneczko, ja niedawno wstałam. Zrobiłam sobie śniadanie, zaraz go będę jadła i później muszę jeszcze umyć włosy. Zresztą widać. Masakra. Muszę umyć włosy i będę jechać nad ten zalew, chociaż jest tak gorąco, chyba 28 stopni, że chyba będę to przedłużać i pojadę jak najpóźniej, bo ja i tak chcę na zachód słońca. No ale jak tam jest woda, no to można by było jeszcze do wody wyjść. Więc nie wiem. Myślałam o 14, żeby tak jak najwcześniej wyjechać, ale może zobaczę jeszcze, o której się ogarnę, czy będzie mi się nudzić, bo jak będę mieć co robić, to mogę jechać później. Ale myślę, że i tak gdzieś koło 14-15, no ale jest tak gorąco, że nie wiem, jak ja tam dojadę, bo to jednak jeszcze tam <laughs> to lasu nie ma żadnego takiego, żeby jechać. Będzie masakra, wam powiem. Z dwugodzinnym opóźnieniem w sumie, które sama chciałam, bo nie chciałam się wcześniej jechać. Jadę w końcu. Nie chce mi się tak szczerze mówiąc, <laughs> ale wiem, że jak już pojadę, to będę chciała. Ubrałam sobie taki top, nie wiem, czy nie będzie mi za zimno później. Na pewno wzięłam sobie bluzę i kurtkę, taką cięższą, a będę wracać w nocy. To przez taki w sumie las. Ciekawe, czy w ogóle trafię. Na pewno z GPS-a sobie włączę w jakimś tam momencie, bo nie jestem pewna, gdzie jechać. Ale się śmiała, bym zabłądziła. Ale w nocy to ja się trochę boję jechać, ale mam nadzieję, że oni po mnie wyjadą, że rodzina po mnie wyjedzie. A jak nie, no to trudno, ja i tak będę w słuchawkach jechać pewnie. Jest bardzo ciepło, wam powiem. Dobrze, ja wzięłam tą koszulkę jednak. Dobrze, wiatr wieje, a z drugiej strony ciężej mi się jedzie. Wzięłam do swojego roweru, wzięłam brata. Matko, jakie tu doły. I se jadę. Na Zygzak McQueen sobie lecę. <laughs> Jeszcze do sklepu muszę wstąpić po drodze. I tyle. I później w sumie tam jest jakoś niedaleko chyba sklep. No bo przydałoby się coś zimnego jednak, jest tak gorąco. Ale dobrze, nie pojechałam wcześniej. Mimo że teraz jest 27 stopni, to wcześniej jeszcze gorzej by było. A co ja będę robić tutaj 20? Bo chyba gdzieś tak 19 coś ma teraz zachodzi słońce. Już dojechałam jakiś czas temu. Wieje strasznie, ale w końcu mogę odpocząć, bo już jechałam, po prostu mi tak było gorąco. Ale jest fajnie ciepło. Mogłoby trochę mniej wiać, ale chociaż mi ochładza ten wiatr. Ale jest pięknie tutaj. Jeszcze byłam w sklepie, nie? No i ostatnio byłam w tym sklepie i no pierwszy raz widziałam taką ekspedientkę, no na oczy normalnie, nie? A i dzisiaj byłam drugi raz, a to ona do mnie: ja to co chwilę muszę ci zatwierdzać, coś w tym stylu, ale to się śmiała, wiadomo. Ja to się zaśmiałam, ale tak jakbyśmy nie wiem ile się już widzieli. Ja też ją kojarzę, ona tak samo mnie kojarzyła. Że jak ja ją kojarzę, to ona też mnie pewnie, ale jest tak dziwnie, że mnie już skojarzyła, że drugi raz mi musiała zatwierdzać. Dziwne, patrzcie, jak tu jest ładnie. Tu się zaczyna to, jest moja drynda, czy nie moja, brata. I tam cały czas to płynie, płynie, płynie. Wiecie, ile jechałam? Że jechałam 45 minut razem z pójściem do sklepu, a kilometrów to było 11. To kawałek jest. Ogólnie myślałam, że będzie więcej ludzi, bo dzisiaj jest w sumie czwartek, zaraz święta, ludzie mają wolne. W sumie już dzisiaj jakby dzieci już nie szły do szkoły.
Więc ja myślałam, że będzie więcej ludzi, a tutaj w sumie jak przyjechałam, to trochę było, a teraz wszyscy poszli i tu widzę, że pusto jest. Ktoś tu idzie po prostu w moją stronę z tyłu, a tak to wszędzie tu pusto. I dobrze, bo mam w planach nagrać taki inny odcinek, taki, że zresztą nie będę mówić, jak będzie, to go zobaczycie, a jak nie, to nie, bo nie wiem, czy mi się uda, bo co chwilę musiałam przerywać, jak ktoś tu będzie chodził. I zobaczymy, jak to będzie z zasięgiem, z internetem, bo będzie mi potrzebny tablet, więc zobaczymy, jak mi się uda, to zobaczycie na kanale coś nowego. Sobie siedzę, siedzę, nagrałam ten odcinek, co wam mówiłam, że może mi się uda, chociaż nie wiem, co z tego wyjdzie, czy komuś się to będzie w ogóle podobało, no ale nagrać nagrałam. I tu nie wiem, czy to będzie zachód słońca ładnie będzie widać, czy nie. Tak siedzę i czekam, czy będzie, czy nie. Muszę zaraz tutaj zejść na chwilę do wody, bo chcę sobie ręce umyć, bo już mam takie zakurzone, ja nie lubię po prostu. Ale tutaj z tej strony jak siedzę, to tu jest głęboka woda. Nie wiem, czy mi się uda. Muszę znaleźć jakoś, żeby zejść. Jak nie, to utonę i co, i trudno. Idziemy szukać zejścia, bo ja nie wytrzymam. Nie, kurde, tu nie da się zejść, przecież ja padnę do tej wody. Już tak zachodzi powoli słońce. Nie, dobra, jednak się chyba będzie jakoś dało. Zachodzi to słońce, a takiego ładnego zachodu nie ma. Dobra. Kaczka tu przypłynęła do mnie samotnej. Zaraz ci coś, kaczucha, dam, idziemy jej dać jeść. A z zachodem słońca to jest zachód, ale nie taki, jak oczekiwałam. Więcej przypłynęło. Kaczuchy, ja mam dla was jedzonko. Chodźcie. Czekajcie, muszę ich kucnąć, żeby tu przypłynęły. Sobie jedzą, a tamta gdzieś popłynęła. Jej nie ma. Zaraz tu się wszystkie zlecą, będą przylatywać. Biją się. Kupiłam dla siebie, jemy razem, co nie? Ale się biją. A macie tu jedzenie przecież. I sobie jeszcze kaczki pokarmiłam, widzicie, jakie super. A jestem zawiedziona tym zachodem słońca. A czasami są takie piękne, takie różowe. Ale się biją. A żreć prawie nie chcą, jak im rzucałam. Myślałam, że będzie tak ładnie zachód słońca, a tu jeszcze powinien, jeszcze do pół godziny ma jeszcze zachodzić, ale to już ładnie raczej nie będzie. Ale dobrze, że w ogóle jakiś jest, bo czasami jest tak zachmurzone, że nic nie widać. No i słońce zaszło. Już ładniej nie będzie. Ubieram bluzę i jeszcze to chwilę muszę poczekać, mi się telefon ładuje, bo ja chcę muzyki słuchać teraz, jak będę wracać. I wracam do domu. Już jest po 19:13, no to będę gdzieś koło 21 w domu. Przed 21 pewnie. Wracamy, ale myślę, że ja tu jeszcze kiedyś przyjadę. Na pewno przyjadę, ale że sama muszę przyjechać jeszcze tu kiedyś. Naprawdę fajnie tak sobie posiedzieć samemu z kaczkami. <laughs> Polecam. Miałam jechać i siedzę i siedzę. Tutaj po drugiej stronie włączają jakąś muzę, a jak ja słyszę muzę, to ja mogę sobie siedzieć. Przed chwilą Zenka włączyli, to jak Zenka zacznie disco polo puszczać, to ja tu szybciej pojadę. Ale na razie fajne piosenki puszczają. Ale śmierdzi jakimiś rybami teraz. I tu coś się tu w krzakach z tyłu szeleści. Może jakiś bober? Nie wiem. Nietoperz leciał.
Nie topesz. Kaczki tu przy tym pływały. Znaczy latały, ale nie topesz. Aha. Mi się wplącze włosy.
I've walked through cities, felt it all.
Wróciłam właśnie już do domu. Oczywiście musiałam mieć obstawę, bo moja mama powiedziała bratu, żeby przyjechał, się przyjechał. On jechał już tam do miasta, ale że czekał specjalnie na mnie, aż ja dojadę. Chociaż tak fajnie się wracało, tak było ciepło. Słucham sobie muzyki, ten jak jechałam, po prostu tak, taki vibe, tak fajnie się jechało, jak muzykę jeszcze sobie słuchałam, że po prostu będę muszę jeszcze częściej jeździć tak. Ale naprawdę już takie są fajne wieczory, 20 ile stopni, takie już ciepło, już mi się od razu kojarzy to z latem. Mówię, tak fajnie tam się siedziało. Ja bym jeszcze dłużej siedziała, ale że on już powiedział, że jedzie, to tu też jechałam. Już wtedy muzyki sobie nie mogła posłuchać, ale nie no, <laughs> to na innej słuchawce coś sobie słuchałam, no bo ja tak chciałam, planowałam, to musiałam eskorty dostać do domu. Jeszcze wstąpiłam do babci, bo rodzina też tam była. No i wróciłam przed chwilą do domu, oni jeszcze zostali, a ja wróciłam szybko, żeby się ogarnąć. W sumie nie mam nic takiego do robienia, no ale chciałam już wrócić szybko przed nimi. I co? Zastanawiam się, czy dzisiaj nie spać z otwartym oknem. Ja mam takie dylematy. No, muszę się zastanowić. Nie no, chyba jeszcze bez przesady, jeszcze teraz nie ta pora chyba, żeby tak spać z otwartym oknem. Zobaczymy. Gorąco mi tragedia. Ściągnąć. Będę się ogarnię zaraz. I do łóżka, bo jakoś wstałam dzisiaj koło... Który ja wstałam? Po 10 coś było, bo oglądałam Dzień Dobry TVN, bo tam była Ewelinka i chciałam zobaczyć, jak będzie śpiewać, a to jeszcze był jej pierwszy raz w telewizji, że śpiewała. Stresowała się biedna, chociaż dobrze jej poszło, nie fałszowała ani nic, tylko czasami takie zawahania miała, jakby jak śpiewała, ale tak, to wszystko dobrze. Wiedziałam, że się będzie stresować, bo ona taka się stresuje bardzo. W ogóle jaka to poświata tu jest taka... Czekajcie. Opa. <laughs> Kurde, do stoletki. Ej, czy wam też się kojarzą te lody z dzieciństwem? Bo mi tak, pamiętam, jeszcze się zawsze wybierało, żeby było jak najwięcej tego soku. Pamiętam, jak byłam mała i jadłam to. Kto tu śpi? Rysiu, idziesz ze mną? Idziesz tam? Idziesz? Ale te drzewa z wiśniami są piękne. Jeszcze jak dopiero kwitną. Jeszcze jest 2, 2, 3, 4 mam na podwórku. Ale są przepiękne, a jak ładnie pachną. Idziesz tu?
Sąsiedzi się drą. Się wyprowadzimy, będziemy mieć spokój w końcu od nich. Ale szczerze to mi szkoda. Bardzo. Że się stąd wyprowadzamy, bo tu mamy takie fajne podwórko. Chodź, Riko. Ty też będziesz mieć małe podwórko. Ciekawe, co on na to. Jak on się przyzwyczai tam. Ojeju. Rysiu. Bo tu jest takie fajne duże podwórko, a tam... Tam będziemy mieć o wiele, wiele mniejsze. Nie wiem w sumie do końca, jak to wygląda. Ale za niedługo będę wiedzieć. Co robiłeś przed chwilą? Teraz nie pokażesz, nie? Hello. Dzisiaj jeszcze czeka nas malowanie jajek w nocy pewnie. I szykowanie koszyczka. Ale powiem wam, że te święta wielkanocne nie są takie fajne jak te Boże Narodzenie. Ja w sumie nie czuję za bardzo tych świąt, jeszcze teraz ta wyprowadzka. Więc nawet jakby tych świąt nie było, to znaczy jakby się ich nie obchodziło. Że nie musiałabym po prostu tych wielkanocnych nawet obchodzić teraz, bo co innego mi w głowie, a nie święta. I zaraz pewnie będziemy jeszcze coś tam ogarniać. Sprzątać. Nie no, sprzątać nie będę, bo mi się nie chce. Po co ja będę sprzątać, jak zaraz się stąd wyprowadzam. Nie no, jeśli chodzi o sprzątanie, to ja zawsze mam czysto. W pokoju przynajmniej. Nie mówię tak ogólnie w domu, nie no. Bo kto ma cały czas czysto. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Życzę wam wesołych świąt, chociaż zobaczycie to już pewnie po świętach. No ale mniejsza, mam nadzieję, że fajnie spędziliście te święta. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Bajo!